Proszę Państwa, bardzo dziękujemy, że tak cierpliwie z nami wytrwaliście. Prosimy, żeby jeszcze nie wychodzić, dlatego że tak, pierwsza informacja jest następująca. Te osoby, które by chciały spędzić z nami wieczór w browarni na ulicy Królewskiej 1, uprzejmie przypominamy, że należy zabrać ze sobą taki identyfikator. To jest rzecz pierwsza. Druga rzecz, jak co roku przygotowaliśmy dla tych, którzy są cierpliwi, są z nami, szereg bardzo ciekawych nagród. Czy Państwo oddaliście wszyscy już ankiety? To ja bardzo proszę, żeby koleżanki zebrały szybciutko ankiety, a my, korzystając z okazji, wybierzemy osobę, która będzie w sposób absolutnie bezstronny dokonywała odpowiedniego wyboru. Tradycją Open Source Day jest to, że taką osobą jest zazwyczaj pani. Czy panowie macie coś przeciwko temu? Żeby to była pani? Nie. Nie słyszę. Tak, panie się biorą i chowają. Chowają niektóre. Tak. To może poprosimy panią. Czy pani byłaby tak uprzejma? Serdecznie zapraszamy na scenę. Kamilko, czy mamy nagrody przygotowane przez firmę Red Hat? Tak. Andrzej. Okej, musimy poczekać, bo pani, proszę mi wybaczyć, tak powiem, tradycyjna nasza środka Marysia, która wypełnia ankietę, też wypełnia ją w tej chwili, także pół sekundy. Moja propozycja jest następująca. Niech pani wpisze imię i nazwisko. <laughs> Złożona na pół. Tak. Tadam, tadam, tadam. Zapraszam przedstawiciela firmy Red Hat. Proszę Andrzeja razem z Danielem. Tak jest. Tak.
Our own pick up four prizes.
Four prizes from this. Ok. To bardzo proszę. Jak pani ma na imię? Pani Renata. Wspaniale. Gdzie mamy mikrofon? Mogę poprosić? Ok. Pani Reniu. Tutaj no pani nie wie, kto to będzie. Proszę wybrać pierwszą ankietę.
Przekażmy ją może tutaj do kolegi Daniela. Danielu.
Pani Małgorzata Walecka.
Pani Małgorzata. Czy jest pani Małgosia? Tadam, tadam, tadam. Tak, zgodnie z zasadami naszymi. Jeżeli kogoś nie ma, no niestety traci niepowtarzalną szansę. Raz, dwa, trzy. Ok. Prosimy o kolejne losowanie.
Dziękuję bardzo. Łukasz Krzemiński. Pan Łukasz Krzemiński.
Czy jest pan Łukasz Krzemiński? Pan Łukasz Krzemiński po raz drugi. Zapewne konsumuje. <clears throat> Okej, dziękujemy panu Łukaszowi. Kolejne losowanie. Będziemy losować do skutku, proszę się nie martwić. Wszyscy się cieszymy, którzy tutaj jesteśmy.
To chwilę potrwa. Pan Grzegorz
Nie, z ING Banku.
z ING Banku, zróbmy tak.
<laughs> Bardzo dziękujemy, szczególnie, że nie wiemy, jak pan Grzegorz miał na nazwisko. Znaczy, Andrzej, ty to zrobiłeś specjalnie. Przygotowałeś w taki sposób, żeby napięcie rosło.
Pan Marcin Kosiak.
<laughs> Bardzo dziękujemy. <laughs>
Dobrze. Pan Grzegorz Stasin.
Intel SA.
Stasiak.
Nie, Impel.
Grzegorz Stasiak.
Czy jest pan Grzegorz Stasiak? Jest! Brawo! Może parę słów powiesz.
Tak jest, bardzo dziękujemy. Tu jest nagroda, koszulka i specjalna lampka tajemnicza.
Nie, nie. 5 razy z tym.
Dziękujemy. Teraz zapraszamy pana Dominika Grochowieckiego.
Z firmy Netia. Czy pan Dominik jest z nami?
Jest.
Jest, brawo! Widzi pan, panie Dominiku, warto poczekać nawet z obiadem. <laughs>
Pan Dominik chwilę się wahał, czy się ujawniać, ale się ujawnił. Dziękujemy. Proszę bardzo.
Gratuluję.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Pan Andrzej Saski z Medite. Medite.
Panie Andrzeju, czy pan jest? Bardzo dziękujemy panu Andrzejowi za wypełnienie ankiety.
Dziękujemy. Pan Marek Lesiak z Banku BGŻ.
Brawo!
Super.
Bank BGŻ jest użytkownikiem rozwiązań open source'owych już od kilku lat. Bardzo cieszymy się, że ludzie z banku są na naszej konferencji.
Bardzo dziękujemy.
Gratuluję.
I teraz, proszę Państwa, nagroda główna, którą jest zdalnie sterowany samolot, przy okazji z koszulką i specjalną lampką.
I ostatnia nagroda.
Tą nagrodę zdobywa, pod warunkiem, że jest na sali, pan Zbigniew Zieliński z Sawa Taxi. A był blisko.
Można powiedzieć, że odleciał.
Tak jest. W takim razie szansa i szczęście uśmiechnęło się do pana Marcina Pinkowskiego z T-Mobile.
Czy pan Marcin?
Cóż z tego, że szczęście się uśmiechnęło.
Taki ważny klient.
Tak jest.
I Red Hata, i B2B.
No dobrze. Uwaga, uwaga, może tym razem. Mariusz Świder z Pefronu. Super.
Super. Przez chwilę byłem przerażony. Pańskie nazwisko jest podobne do Świąder. Pomyślałem sobie, że ktoś zrobił żart i prezesa Linux Polska.
No Darek chyba jest wyłączony z konkursu w naszym przypadku.
<laughs> Oczywiście nie otrzymałbym. Proszę Państwa, to jest część technologii cloud Red Hata, tak żebyście wiedzieli ten samolot.
Gratuluję serdecznie w imieniu firmy Red Hat. Dziękujemy za używanie naszych rozwiązań. Niniejszym wręczam miłego latania. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia następnym razem.
Gratuluję. Dobrych impresji życzymy. Bardzo dziękuję, Danielu. A teraz poprosimy kogoś z firmy Linux Polska. Mamy przedstawiciela, może Kubę. Kuba, ciebie poprosimy. Pana Dariusza Świądra nie ma, fundatora nagród. Okej. Mamy trzy nagrody ufundowane przez firmę Linux Polska. Są to drukarki firmy HP, nie drukarki, tylko urządzenia wielofunkcyjne i Canon. Teraz uwaga, proszę zamknąć oczy, to jest bardzo ważny moment. Tutaj jest komisja, proszę pani, która kontroluje prawidłowość. Trzy. W moich rękach jest czyjś los. Proszę uprzejmie.
A więc pierwszą nagrodę otrzymuje pan Apostol Aspirukow.
Brawo!
Nie wiem, czy dobrze przeczytałem.
Tak. Gratulujemy.
Gratuluję serdecznie. Tu jest nagroda dla pana. Serdecznie gratuluję jeszcze raz.
Okej.
Zwycięzcą drugiej nagrody jest pan Wojciech Ossowiecki z firmy Pneumatyka. Zapraszamy.
Proszę, cieszymy się.
Serdecznie gratuluję. Proszę bardzo, tę nagrodę dla pana.
Gratulujemy, panie Wojtku. Proszę skanować, drukować. Wszystko, co jest potrzebne.
I zwycięzcą trzeciej nagrody jest pan Bogdan Włodarczyk z PDMF.
Tak jest. Weteran konferencji Open Source Day. Jak państwo zobaczycie, jak się odwróci po koszulce, bardzo łatwo można poznać. Dziękujemy, że po raz kolejny pan zaszczycił nas swoją obecnością. Bardzo dziękuję, Kuba. I o rozdanie ostatnich dwóch nagród ufundowanych przez B2B poproszę pana Grzegorza Niezgodę, dyrektora w firmie B2B. Uprzejmie proszę zalosować, może nie tak. Ja zrobię szacher, macher. O. Tak, bo to... Komisja zgadza się, że było? Tak, komisja zgodziła się.
Pan Grzegorz Piwko, Orange Polska
Brawo! Panie Grzegorzu, prosimy, żeby drukować zamówienia Red Hatowe na tym urządzeniu. Gratuluję. Drukarka laserowa trafia do pana.
i pan Michał Jambor, BGK.
Brawo! Pan Michał też jest weteranem, jeśli chodzi o spotkania nasze. Bardzo aktywny bierze udział. Gratuluję. Proszę Państwa, proszę się nie martwić, dlatego że jutro będzie jeszcze większe losowanie pod koniec dnia, a teraz serdecznie zapraszamy Państwa na posiłek. A Pani Reni bardzo dziękuję w imieniu wszystkich szczęśliwców za fantastyczne losowania. Dziękuję uprzejmie.